Witajcie na pierwszych poszukiwaniach w tym roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie dużo lepszy. Lepsze będą fanty. A to pierwszy z nich. Chyba mi przyniesie szczęście. Mam nadzieję, że będzie tak szczęśliwy jak ta podkowa. A tu mamy, zobaczcie, podwójne szczęście. Cała podkowa. Pozdrawiam wszystkich. I lecimy dalej z poszukiwaniami. Zobaczcie, jaki las, czyściutki. Mało śmieci w ogóle. Cisza, spokój. I to taki od paska kawałek. Zostawcie łapkę. Pozdrawiam.